No jestem.
Otwieram siedemnastą sesję Rady Gminy w Jasienicy Rosielnej. Witam Państwa radnych, witam Panią Wójt wraz z współpracownikami, witam Panią Prawnik, witam wszystkich Państwa, którzy oglądają naszą sesję za pomocą internetu. Szanowni Państwo, informuję, że zgodnie z artykułem piętnastym ustawy z dnia drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, dzisiejsza sesja odbywa się z wykorzystaniem środków porozumiewania się na odległość. Przypominamy, że każdy radny może zabrać głos po wcześniejszym zgłoszeniu chęci udziału zabrania głosu w programie. Głos będzie udzielany w kolejności zgłoszeń, a radnym, którzy wyrazili chęć zabrania głosu, będziemy kontynuować, będziemy kontaktować się telefonicznie przez zestaw głośno mówiący. Stwierdzam, że na piętnastu radnych w dzisiejszej sesji w sposób zdalny udział bierze czternastu radnych, więc jest kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. W dniu dzisiejszym uczestniczą także w sesji pani wójt gminy Jasienica Rosielna, z którą w razie potrzeby będziemy kontynuować, kontaktować się za pomocą środków porozumiewania się na odległość, pracownicy Urzędu Gminy w Jasienicy Rosielnej oraz pan skarbnik gminy w Jasienicy Rosielnej. Przedstawię teraz Państwu porządek obrad. Punkt trzeci. Rozpatrzenie uwag do protokołu z szesnastej sesji Rady Gminy w Jasienicy Rosielnej. Punkt czwarty. Rozpatrzenie projektów i podjęcie uchwał w sprawie. Podpunkt pierwszy. Określenie zasad udzielania dotacji z budżetu gminy Jasienica Rosielna na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków.
Podpunkt drugi. Uchwalenie statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jasienicy Rosielnej. Podpunkt trzeci. Wprowadzenie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok. Podpunkt czwarty. Zmiana w wieloletniej prognozie finansowej gminy Jasienica Rosielna. Podpunkt piąty. Zaciągnięcie kredytu długoterminowego. Punkt piąty. Informacja i wolne wnioski oraz udzielenie na niej odpowiedzi. I punkt szósty. Zamknięcie obrad. Czy Państwo radni mają albo Pani Wójt mają jakieś uwagi albo propozycje do porządku? Nie widzę, więc porządek będzie przebiegał zgodnie z tym, co przed chwilą odczytałem. Przechodzimy do punktu trzeciego. Rozpatrzenie uwag do protokołu z szesnastej sesji Rady Gminy w Jasienicy Rosielnej. Czy Państwo radni mają jakieś uwagi, zapytania do protokołu? Nie widzę. Przechodzimy do punktu czwartego. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwał w sprawie. Jako pierwszy projekt uchwały określenie zasad udzielania dotacji z budżetu gminy Jasienica Rosielna na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków. Panią przewodniczącą komisji, panią Barską, proszę o zabranie głosu.
Projekt zawiera regulamin udzielania dotacji, wzór wniosku, wzór sprawozdania. Projekt był zgłoszony prezesowi Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Nie było zastrzeżeń. Opinia komisji jest pozytywna.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi do projektu albo przed głosowaniem chciałby zabrać głos? Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Gminy z Jasienicy Rosielnej z dnia szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie określenia zasad udzielania dotacji z budżetu gminy Jasienica Rosielna na prace konserwatorskie, restauratorskie lub roboty budowlane przy zabytkach wpisanych do rejestru zabytków lub znajdujących się w gminnej ewidencji zabytków o treści jak w projekcie doręczonym Państwu radnym w materiałach. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Wynik. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Wszyscy Państwo radni głosowali za podjęciem uchwały. Kolejnym projektem jest projekt w sprawie uchwalenia statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jasienicy Rosielnej. Panią Przewodniczącą Komisji proszę, Panią Barską, o zabranie głosu.
Podjęcie tej uchwały wynika z konieczności dostosowania zakresu działań GOPS-u do obowiązujących przepisów. Ponadto zaktualizowane zostaną podstawy prawne działania ośrodka oraz jego struktura organizacyjna. Opinia komisji jest pozytywna.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do projektu albo chciałby zabrać głos przed głosowaniem? Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały w Jasienicy Rosielnej z dnia szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie uchwalenia statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Jasienicy Rosielnej o treści jak w projekcie doręczonym Państwu radnym w materiałach. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Wszyscy Państwo radni w liczbie czternastu osób głosowali za podjęciem uchwały. Kolejnym projektem jest projekt w, w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminnym na dwa tysiące dwudziesty rok. Panią Przewodniczącą Komisji Budżetu i Rozwoju Gospodarczego Gminy, Panią Barską, proszę o zabranie głosu.
Projekt został szczegółowo omówiony przez pana skarbnika. Głównym powodem zmian są, jest inwestycja w gospodarkę ściekową. Opinia komisji jest pozytywna.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do projektu?
Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Gminy w Jasienicy Rosielnej z dnia szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok o treści jak w projekcie doręczonym Państwu radnym w materiałach. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Wszyscy Państwo radni głosowali za podjęciem uchwały. Kolejnym projektem jest projekt zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Jasienica Rosielna. Panią Przewodniczącą Komisji Budżetu Rozwoju Gospodarczego Gminy, Panią Barską, proszę o zabranie głosu.
Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej są spowodowane zmianami w budżecie gminy, również zostały omówione przez pana skarbnika. Opinia komisji pozytywna.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos albo ma jakieś uwagi do projektu? Nie widzę, aby ktoś w programie z radnych chciał zabrać głos. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Gminy Jasienicy Rosielnej z dnia szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Jasienica Rosielna o treści jak w projekcie doręczonym Państwu radnym w materiałach. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Wszyscy Państwo uczestniczący w dzisiejszej sesji głosowali za przyjęciem uchwały. Kolejnym projektem jest projekt zaciągnięcia kredytu długoterminowego. Panią Przewodniczącą Komisji Budżetu, Panią Barską, proszę o zabranie głosu.
Projekt zakłada zaciągnięcie kredytu na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań oraz na sfinansowanie deficytu budżetowego spowodowanego inwestycją w gospodarkę ściekową. Opinia komisji jest pozytywna.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do projektu albo chciałby zabrać głos przed głosowaniem?
Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały Rady Gminy w Jasienicy Rosielnej z dnia szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego o treści jak w projekcie doręczonym Państwu radnym w materiałach. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem powyższej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Wszyscy Państwo uczestniczący dzisiaj w dzisiejszej sesji głosowali za podjęciem uchwały. Przechodzimy do punktu piątego. Informacje i wolne wnioski oraz udzielanie na nie odpowiedzi. Czy Państwo radni chcą zabrać głos w tym punkcie? Nie widzę. Przechodzimy do punktu szóstego. Zamykam siedemnastą sesję Rady Gminy. Dziękuję wszystkim Państwu za udział.